Walka trwa do późnych godzin. Słabo widać, ciemno się robi. Tu zmienione na wahaczu, korbowodzie łożysko. W tej chwili walczymy z drugą stroną. Korbowód. Książkowe luzy. Nie wiem, czy to będzie widać bez światła. Masz latarkę? Zaświecić?
Nie.
Nie, nie możesz.
Akurat nawet wolnej ręki nie mam.
No dobrze, to ja pomogę. Także walczymy cały czas. No i powiem wam, jak sprawa wygląda. Musiałem opuścić dolny kosz. Opuścić też częściowo ramę. O, tu tulejeczka. Górny kosz wjechał. Przyczepiony. Na razie wszystko jest niedokręcone, wstępnie jest tylko złapane. Dokręcimy to później, uregulujemy, ustawimy. Są już te nowe korbowody, wszystko zaczepione. Podłoga sypowa siedzi. Podsiewacz siedzi. Wszystkie nowe gumy i fartuchy na wialni założone. Górny kosz. Teraz się biorę, zaraz dolnym wjadę z powrotem. I no jeszcze z tej strony wymienię. Zdjęty jest targaniec też ściągnięty. O, wszędzie ten dbałość o szczegóły. Narobiony syfu, nie syfu. Smarowanie miało automatyczne, przez to, że kapało z góry. O! Bardzo dobra obudowa. Także zaraz ściągam i zobaczymy, co da się z tego zrobić. O, tu nam wpust przeszkadza, także biorę się i kręcę. No i sprawa wygląda tak, że górny kosz, tak jak mówiłem, osadziłem. Zakręciłem wahacze. Już miałem górny, dolny kosz podniesiony, przyłapany. No i niestety wyszło jak zwykle. Jedyna rzecz, której nie ruszałem, to był kosz dolny, która miała być nieruszana. No ale po wyjęciu położyłem się pod spód, żeby zobaczyć uchwyt. No i wyszło jak wyszło. Dookoła tu pęknięty. Tu mamy małe dwie dziurki. Można zostawić, ale mnie to denerwuje.
I z tej strony mam pęknięcie. Zaraz to już migomat przyprowadziłem, zaraz to oszlifuję, wzmocnię, pospawam. Umyję go przy okazji, bo tu nie ma rzeczy czystych w tym kombajnie. I będziemy działać dalej. Tutaj dolny kosz, ten sypowy cały też jest wyjęty. Też go przy okazji karcherem opłuczę. Tutaj zobaczę stan łożysk. Tu pewnie widzę jakieś są oprawy okrągłe. Tu widzę mamy okrągłe. Tu będzie D dwieście pięć, dwieście sześć. A tu jest chyba zamontowana jakaś przeróbka. Tu jest wahliwe dwanaście zero sześć. Oprawa superka. A zaraz katalog sprawdzę. No i co? Ta rama. Bałem się, że będzie coś tutaj nie tak. Ale jak się okazuje, to są tylko wzmocnienia. Bo ona tu zostało wzmocnienie spawane, ale tu nigdy pęknięta nie była, także to od spawania przegrzanie. Z tej to samo. Uuu, ua, przepraszam, na kichanie wziął od tego kurzu. Z tej strony mam już zamontane koło. Już jest zamontowany. Nie ma luzu nic. Targaniec, nowe łożysko sześćdziesiąt trzy zero osiem w oprawie. sześćdziesiąt szesnaście tu. Wszystko poskładane. I tuleje będziemy zaraz zakładać. Jak koszem wjadę, także może dziś kosz uzbroję. Nowe tulejki. Tu jeszcze dwie dobre z kombajnu. Tu jeszcze jedna nowa, New Hollandowska. A tutaj te nieszczęścia B S owskie, których się pozbędę. A i tu jeszcze jedna z nową oprawą ze starych magazynów kupioną. Także szukajcie, a znajdziecie. Jeszcze gdzieś jest jedna tuleja. O, taka była tu zrobiona. A w środku były jakieś kawałki rurki, jakieś takie rzeźby, kombinacje, bardzo ciekawe rzeczy. Niby już wszystko rozkręcone, a jeszcze cały czas ciekawostki. No i powiem wam, jak jest. Kolejny dzień walki za nami. Nic w dzień nie nagrywałem, bo nie bardzo zamiałem czasu. Nowa tuleja w oprawach górnego kosza złożona. Na dole nowa tuleja, jedna, druga. Tutaj nowa oprawa też kompletna założona. Wszystko jest złapane, jeszcze nie skręcone. Jesteśmy na etapie, że przykręciliśmy właśnie dupę. Chcę założyć boczną ścianę ze schodami. Z tej strony ściana jest przyłapana. Również z tej strony są tuleje wszystkie zrobione, nabite. Jeszcze to trzeba wszystko ustawić, doregulować. Zaraz palę wózek, podnoszę sobie tą ścianę ze schodami, żeby było wygodniej. I zaraz wam pokażę. Spędziłem dzisiaj dzień na rzeźbieniu.
Rotory są zakryte. Położona jest przykręcona platforma. Tylna ściana, platforma. Jeszcze się farbą ochlapałem, bo zaciągnąłem to na grubo z pędzla podkładem. Tak, żeby już tutaj nie było żadnych. Podłoga niestety nie poszła to z kwasówki, bo z kwasówki położyłem dwa arkusze. Tam trzeba było rzeźbić, dokończyć uchwyty, ale że czas nas goni, nie robiłem tego. Jednak naprawiłem starą. Tu wstawiłem wstawkę, tam w dwóch miejscach wyciąłem, wstawiłem wstawki. Tutaj połatałem i tak na to przyjdzie tutaj szyna z silnikiem dociśnie, także będzie trzymać. Dziur nie ma, także teraz jest dobrze. I powoli walczymy w koło, jakieś tu burze chodzą. Mamy dzisiaj piątek, także dłubiemy, może jutro przy sobocie uda się postawić silnik już na ramię, także będzie dosyć fajnie. Zaczyna to przypominać kombajn nawet z wyglądu, także jesteśmy sobie może i do tyłu, może i nie, nie wiem. Przez te deszcze żniwa się opóźniają na Warmii, także nie jest najgorzej. Działamy. No i mamy sobotę. Trochę blach z pryzmy ubyło. Udało nam się wczoraj trochę podciągnąć tą robotą. Użyliśmy tą dupkę, jak pokazywałem, tylne ściany, podest i udało się wjechać motorem. Także powiem wam, że wczoraj był intensywny dzień, bo począwszy od podłogi, podestu, jedna ścianka, druga ścianka, schody, motorownia. I tak pół dnia padał deszcz, ale się udało. Także jest fajnie. Za dnia to wszystko lepiej widać. Wczoraj skończyliśmy w posiemku, silnik wjechaliśmy. Jeszcze jest nieprzykręcone na wszystkie śruby. O, wraz woda stoi. Potem sobie poprawię tą podłogę, bo trochę ją wgiąłem widłą. Także bierzemy się dalej za działania. No i co? Powiem wam, jak minęła sobotnia aktywność. Zdjąłem obudrawę z łożyskiem z wału mocarni. No i jak można było się spodziewać, tu się zrobił taki rant, bo łożysko się kręciło na wale, a nie w sobie. Nowe łożysko już w oprawie. Teraz muszę coś wykombinować z tym wałem. Na tym kole to już chyba polegnę, ale muszę je zdjąć, nie wiem jeszcze jak.
Tu ma otwór wywiercony do blokady ze śruby. Ściągacz napięty cały dzień i młotkowany i wódekowany nie pomaga. Palnik mi się zepsuł. Zobaczymy w poniedziałek. Spróbuję kupić palnik, nagrzać to od, do czerwoności i może puści. Łaski nie robi. Z tyłu przygotowana, podmalowana blacha tu od podkładem, gdzie była rdza. Do założenia hebel. Tutaj chłodnica hydrostatu. Calutko musiałem rozebrać w mak ze wszystkich osłon i umyć. Bałagan straszny. Przymocowane pod podestem filtry, przewleczone rurki. Widać, trochę widać. No ze wszystkim się schodzi, jak się chce dobrze zrobić. Niestety. Do tego tak założony zbiornik oleju hydraulicznego, filtr powietrza. I powoli to wszystko myjemy, ogarniamy rurki przewleczone, bo one idą tak dosyć ciekawie tam tędy za filtrem i tu do zbiornika. Przewody jeszcze muszę poogarniać, bo niektóre są popękane i, i tak to będzie szło. Na dzisiaj chyba koniec. Zmontuję wam to, co mam. Zobaczycie, jak sprawa się ruszyła w tym tygodniu i, i po niedzieli działamy dalej. Cześć.